Nie marnowałem czasu. Nie marnowałem czasu w klasztorach Europy i odkryłem wśród wysokich traw grobowce rycerzy, którzy padli tak pięknie, jak opowiadają ich ballady. Rozgarnąłem trawy na grobach celowo, pozwoliłem im zarastać. Nie pozwoliłem mej myśli czekać i przemierzać tych wielkich odległości między ośnieżonymi górami i rybakami, jak księżyc albo muszla w falującej wodzie. Nie wstrzymywałem oddechu, by móc usłyszeć oddech Boga. Nie zwalniałem sztucznie bicia serca, ani nie pragnąłem wizji, chociaż obserwowałem ją często. Nie zmieniałem się w czaplę i nie zostawiłem swego ciała na brzegu. Nie zmieniłem się w świetlistego pstrąga i nie zostawiłem swego ciała w powietrzu. Nie czciłem ran i relikwii, ani żelaznych grzebieni, ani ciał spowitych w całuny i spalonych. Od dziesięciu tysięcy lat nie byłem nieszczęśliwy.
W dzień śmieję się, a w nocy śpię. Moi ulubieni kucharze przygotowują mi posiłki. Moje ciało samo się oczyszcza i naprawia, i robota idzie mi dobrze.